Proszę bardzo, co to jest hejt? Hejt jest to ktoś, kto wyzywa kogoś, jest zazdrosny, czyli hejt. O, patrz, jaki koleś napisał mi brzydka jesteś, jaki hejt, masakra. To jest hejt, a hejter to jest osoba, która hejtuje kogoś bez potrzeby. Najczęściej tych, co są sławni. I nie mów mi teraz, że ty nie hejtujesz i nie mów mi, co to jest hejt, bo ja doskonale wiem, co to jest hejt. Nie musisz mi tego mówić. Dziękuję. A po drugie, nie hejtuj mi kwiata, bo jak ci zhejtuję tego zasranego twojego idola, to się kurde w piętę pójdzie. I dziękuję. A ty ćwiczysz hating. Wow. Czy ty wiesz w ogóle, co to jest hating? Właśnie ci to wytłumaczyłam, ale zapewne ty tego nawet nie odsłuchasz, bo gdzieżby? Naprawdę polecam ci, żebyś sobie oglądał Hejtujemy Staszem, bo tam jest wszystko opisane, ty, właśnie co ty robisz i co ty masz na sumieniu. Więc nie wmawiaj mi też, że to nie jest hejting, co ty robisz, bo jak Boga kochany cię tylko znajdę, to cię tylko zajebie i na miejscu. I dziękuję ci, że to odsłuchałeś, bo nawet gdybyś nie odsłuchał, to tak czy tak bym ci przepierdoliła. Dziękuję i do widzenia.